Cześć! Znajdujemy się na kameralnym i pełnym zieleni osiedlu, a dokładnie przy ulicy Skarbka z Gór. Zaprezentuję Wam funkcjonalne czteropokojowe mieszkanie. Zapraszam do środka. Centrum mieszkania to ciekawie zaaranżowany salon. Znalazło się tutaj miejsce na stół do spożywania posiłków, a także na wygodną kanapę. Z salonu jest wyjście na balkon z widokiem na wewnętrzną część osiedla. Dopełnieniem salonu jest całkowicie wyposażony aneks kuchenny. Kolejne pomieszczenie to toaleta. W drugiej części nieruchomości znajdziemy ustawną sypialnię z wystarczającą ilością miejsca na łoże małżeńskie. Następnie pokój, który obecnie pełni funkcję gabinetu. Trzecia sypialnia jest bardzo ustawna. Doskonale sprawdzi się jako pokój dla dziecka. W łazience znajdziemy kabinę prysznicową, wannę, umywalkę, W C, a także sporą ilość szafek do przechowywania. Mieszkanie jest ciekawie zaprojektowane i ma bardzo funkcjonalny układ. Osiedle znajduje się zaledwie kilkanaście minut jazdy samochodem od centrum, a dla osób korzystających z transportu publicznego lokalizacja oferuje dobrze skomunikowane usługi. Park Magiczny to miejsce dla osób lubiących aktywnie spędzać czas i znajduje się w sąsiedztwie osiedla. Jeśli zaciekawiła Cię ta oferta, nie czekaj, zadzwoń i umów się na prezentację.